Zmieniamy temat. Żonkilowa kwesta, czyli blisko 700 wolontariuszy w różnym wieku, białostoccy artyści, dziennikarze i tysiące żonkili. Wszyscy i wszystko dla podopiecznych Domowego Hospicjum dla Dzieci. W blisko 30 białostockich parafiach, w 5 galeriach handlowych i w centrum miasta odbyła się zbiórka pieniędzy na rzecz nieuleczalnie chorych dzieci. To kulminacja ogólnopolskiej kampanii społecznej Pola Nadziei, akcji, która uwrażliwia społeczeństwo na potrzeby najmłodszych będących pod opieką hospicjum.
Hospicjum dziecięce, domowe hospicjum dziecięce polega na tym, że zapewniamy im opiekę w domu. Staramy się, by była to opieka na miarę opieki szpitalnej. To też fundacja zatrudnia lekarzy, pielęgniarki, rehabilitantki, psychologów, duszpasterzy.
Domowe hospicjum dla dzieci prowadzone przez Fundację Pomóż Im zapewnia w Podlaskiem opiekę 30 ciężko chorym dzieciom. Zebrane pieniądze pozwolą podopiecznym fundacji najtrudniejsze chwile spędzić w domu, w otoczeniu najbliższych. Dzisiejsza akcja jest też okazją do pokazania ludziom, czym jest opieka paliatywna, opieka nad nieuleczalnie chorymi. Kampania Pola Nadziei spotkała się z pozytywnym odzewem. Białostoczanie chętnie wspierali potrzebujących. Każdy darczyńca otrzymał w podzięce żonkila, międzynarodowy symbol nadziei.